Time is running out.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w Call of Duty Ghosts. Dokładnie, w multiplayerze. Singla nie mam zamiaru tutaj nic wam pokazywać, yy, koopa może kiedyś, wignięcie może kiedyś, czyli Alien Mode. Na razie idziemy sobie na multiplayera, to nie, nie wiem, czy to będzie seria, po prostu taki jeden filmik tak na razie, jeżeli się spodoba, to może będzie więcej. Dobra, tak więc przechodzimy do gry bez gadania. Nie patrzcie się tutaj, że mam typ na to ograniczony, ale niestety nie mogę tego w żaden sposób naprawić. Yy, dobra, no to co, jedziemy. Na drużynowym deathmatchu yy, jakąś rozgryweczkę. Ja tutaj mam takie dopiero początkowe E Q. No choćby nawet dlatego mam takie, bo... Hmm. No jestem, no, początkującym graczem w Ghosta i totalnie mi w tą grę nie idzie. Dopiero co próbuję się przyzwyczaić do niej. No i może kiedyś się nauczę. Dobra, a teraz... A teraz, a teraz, a teraz, a teraz przechodzimy do rozgrywki. <clears throat> No, znalazłem mi grę, no, no właśnie. Okej, to za ten czas sobie pobawię się... Okej. No, jednego gracza znalazło, jak miło. Ym, to tak, zagramy sobie bronią Remingtonem sobie na pewno zagramy w, ty, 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 teraz. I K siedem. To są bronie, które praktycznie najbardziej mi się podobają. Oczywiście najbardziej K siedem. To jest taka broń, taka bardzo fajna. O, i akurat ta mapa, którą no w miarę lubię, chociaż wolę inne. I c-, pewnie byście chcieli usłyszeć, co sądzę o tej grze. Ym, o Ghostie. Osobiście muszę powiedzieć, że część... Ta część Call of Duty mi się bardzo podoba. Bardziej niż Black Ops dwa. Black Ops dwa mi się praktycznie w ogóle nie podobało. Oczywiście oprócz zombie. Eee, I poprzednie części mi się też podobały. Oprócz Black Opsa dwa, dlatego że tam było dla mnie zbyt nowocześnie wszystko zrobione. Tutaj mniej więcej, no, też jest ten, ten rok taki, no, dość późny. Eee, późny, wczesny. Wczesny, późny. No, dobra tam, nieważne. Ym, to teraz będzie mi się długo włączało przez Frapsa.
Ale to nic. Em, No no, jak już powie- powiedziałem, że Call of Duty Ghost dla mnie to jest naprawdę bardzo fajna część i zdania swojego nie zmienię. Jak niektórzy mówią, że to jest bardzo taka dość kiepska część. Dobra. Także K siedem sobie zagramy jak na początek. Mm. Postaram się tutaj y, nie, nie nobić, że tak powiem. Okej, już do mnie widzę, że tutaj sąsiedzi strzelają. O! Jeden z tej, drugi z tej, no nic nie mogłem zrobić. Dobra, idziemy. Lag. Sama jesteś jak lag. Nikogo nie ma. O, o, o! Dobra. Dorwiemy go z bliska, bo na takiej dużej przestrzeni to czasami mi właśnie tutaj klatkuje. Ale mam nadzieję, że to niedługo uda mi się sfiksować. A to też poprzez... Poprzez... O! Ale mi zarypał. Co to było? Trzeba tutaj przypomnieć, że i C O D, i B w, tym, w tej samej chwili dodali wyglądanie się, znaczy możliwość wyglądania zza rogów, Levolution i te inne sprawy. Tak więc w obydwu grach możemy spotkać praktycznie to samo. Oprócz tego, że tam jest większy koop po prostu. O kurde, jeszcze ty. Co ja wam mogę powiedzieć o tej broni, co używam? No cóż, yy, broń ta mi się najbardziej podoba, a dlatego to właśnie, że yy, ona bardzo przypomina U M P z poprzednich części, a U M P z-, zazwyczaj było właśnie taką bronią jedną z tych najlepszych. I to też właśnie dlatego mi się K siedem podoba. Może damage'em nie przypomina, ale szybkostrzelnością bardzo. Kurczę. Kompletnie... A, nie mam pojęcia, gdzie oni chodzą. Dlatego też tej mapy za bardzo nie ogarniam. Przepraszam. Dziękuję. Tutaj się rozwali przejście. A, tutaj jest to przejście. Matko, myślałem, że to są te drzwi. <clears throat> Tak samo też podoba mi się tutaj opcja wślizgów. Bardzo do-, dużo pomagają one. O! No, ale jednak oczy to podstawa.
Wow, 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 ktoś mnie goni. Cześć. Siostrzyczko. Sorki, ja też tutaj mam taki problem, bo blisko siedzę e, biurka, a ja tak nieprzyzwyczajony zawsze do tego. Zazwyczaj sobie tak dalej siadam. Dead Silence jest, to można się troszeczkę tutaj pobawić w nasłuchiwanie wrogów. Ale czy kogoś tu znajdę, to nie wiem. Hmm. Ktoś tu jest. Dobra. Już go nie ma. Bardzo mi się podoba tutaj animacja atakowania nożem. To jest bardzo przyjemne. Lu- lubię naprawdę tego używać. To jest... No fajne. No. Nie odpuścisz, co? Cholera jasna. Tu nie ma czegoś takiego jak w B F-ie, że a, odpuszczę mu, niech kolega się nim zajmie. Nie, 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 tutaj to już trzeba naprawdę przerypać i to ile wlezie. Asysta się nie liczy, nie, nie ma czegoś takiego. To właśnie boli. What? Jak ja go zabiłem? Nie wiem, ale... Ale może być. Albo nie. Ach, kurczę. Jak to się stało, że ja go wtedy zabiłem? A, ślizg kochany uratował dupę. Ups. Spadamy. A, tu nie ma przejścia, o kurde. What the fuck, co to było? Aż muszę to zobaczyć. A. No dobra. A, asysta. Piesek.
Piesek nie ubiegł. Tak. Tak. <clears throat>
SATCOM uplink enabled.
No, ktoś idzie, idzie, idzie. Idą, idą goście, idą. Jak tutaj widzicie, gram na specjaliście. Też bardzo mi się to... O! O!
Nice work, team. Well done.
Bardzo mi się ten specjalista podobał. Właśnie mamy dostęp do wielej ilości yy, perków. Co pomaga. I oczywiście K siedem. Bardzo przyjemna broń, uchwyt, szybkie strzelanie. Nic więcej nie, nie potrzeba. Ech, no widać, drugie miejsce nie jest tak źle. Ważne, od, wa-, znaczy naj, najbardziej to mi zależy na tym, żebym nie miał tak dużej ilości deadów. Tylko właśnie starał się tak troszeczkę oszczędzać życie. <clears throat> Dobra. E, trzydzieści cztery punkty mam. Czy coś kupię? Nie, nic nie kupię. Chociaż robiłem sobie z tej klasy taką klasę, klasę, że mogę sobie pobiegać i pozabijać z noża, bo mi się bardzo to spodobało, jak już mówiłem wcześniej. Um, ale nie, ale nie, nie zrobię tego. Kupimy sobie to. A, kurde. O. Wolę uchwyt. Nie wiem, jakoś zawsze wolę uchwyt. O, ta mapa. Według mnie ta mapa chyba naj... Nie wiem. No, to jest mapa, której właśnie najbardziej nie lubię ze wszystkich. Naprawdę. Jest, no, zbyt mała, żeby grać w nią sześć na sześć. No, chyba żeby był, że, że byłyby spawny jakoś bardziej, nie wiem, naprawione, coś w tym stylu. Yy, żeby ludzie się nie spawnowali tuż przed wrogiem. Coś w tym stylu, okej, dobra. To wtedy ta mapa by była naprawdę świetna. Ale że spawny są tuż za plecami, no to sorry, to ta mapa odpada. I... Yy, no cóż, dobra. Właśnie, z racji takiej, że ta mapa jest mała, to coś mi tu nie pasuje granie właśnie Remingtonem, ale dobra, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale nie, Remington tutaj nie da rady. Bo on jest na da-, dal-, dalszy zasięg. Dobra, spróbować zawsze można, nie? Dobra, jeden jest. Drugi. O kurde, zawrócił. Co to było?
No i taka właśnie jest ta mapa, że gdzie nie się nie pójdzie, to jest albo kolega, albo przeciwnik. Kurde. A, naprawdę. Widzicie? Nie da rady, dobra, trzeba wziąć K siedem. Tu gdzieś ktoś był? Nie, nikogo nie było, dobra.
SATCOM uplink enabled.
Tu może ktoś być na stówę. Ach, za późno nacisnąłem E. Weźcie go ode mnie. Nie wiem, jak ja go nie trafiłem. Kurczę. To będzie ciężej. Tak jak mówiłem, że ta mapa to dla mnie jest właśnie pomyłka.
Enemy SATCOM spotted.
Kurde! Z dwóch stron to ja nic nie zrobię. Proszę państwa. Na tej mapie naprawdę się nie da wytrzymać. A tak się modliłem, żeby na tą mapę nie trafił. O, już tutaj. Tu jest przejście, tu jest przejście, Matko Boska, ile tych przejść.
Friendly active. We're in the lead.
Hmm.
SATCOM uplink enabled.
Puść mnie tam, puść mnie tam. No!
We've lost the lead.
Jest, padł, padł, dobra. Jakąś kontrę, cokolwiek.
We're winning this fight. Enemy SATCOM spotted. SATCOM uplink enabled.
Coś tu cicho. O! Jeszcze mnie dorwał. Dobry typ.
We've lost the lead.
Dobra. No, chodźcie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie.
Enemy SATCOM spotted.
Ja nie, nie wychodzę, nie ma zamiaru.
Enemy SATCOM spotted.
Tutaj też trzeba uważać, bo nam się mogą... Aaaa, zrespić. No i dobra, to nie, to nie jest mapa dla mnie, naprawdę.
Regroup.
Hmm, no nic. Już na przykład coś w stylu Rusta mogliby dać z M W dwa albo takiego Nuketowna z Black Opsa. Troszeczkę większe by było. I te spawny, na, na przykład jak był ten Nuketown, tak? Mapa była mniej więcej taka jak ta, tylko że tak bardziej rozciągnięta, no nie? Yy, ale spawny były za to ustawione prawidłowo. Spawnowało się obok kolegi, kolega obok ciebie. Wróg obok wroga i tak dalej. A tutaj jest właśnie tak, że część się bije tu, część się bije tu, a co by tu zrobić, żeby tak urozmaicić grę? A, postawmy spawna za nimi. Niech się tak pobawię w ogień krzyżowy, dlaczego nie? No i tak to powstało. O, to jest jedna z map właśnie, które, które lubię. Dlatego też sobie ładnie tutaj możemy zagrać. I mi się wydaje, że to będzie nasz ostatni mecz chyba. I tutaj wreszcie będzie można zagrać Remingtonem. Bo to jest naprawdę bardzo fajna broń. Ale nie tak dużo osób z niej korzysta. Remington to jest yy, alter... znaczy to jest... To jest coś w stylu C M A z Modern Warfare trzy. Mm, z Black Opsa. Matko, nie pamiętam broni w Black Opsie. Bo jak już mówiłem... What the fuck? Nieważne. Um, coś tam usłyszałem. E, dobra. Okej, gra. Dawaj, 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 dawaj. Nie będziemy czekać pół godziny na wczytywanie się meczu. Fraps, fraps, proszę cię, nie spowalniaj tego. Tutaj to normalnie trzeba wyłączać frapsa na okres ładowania się i potem, no, włączać go z powrotem, jak się już gra odpali. Chyba żeby mieć naprawdę dobry...
O! Tuż za mną był, ja się tam zespawnowałem. No. Co? Naprawdę? Spanujecie mnie przed C cztery. Znaczy miną. Dobrzy jesteście. What the fuck? Skąd? Skąd strzelają? Skąd? Ludzie, ja tu nikogo nie widzę. A.
Enemy SATCOM spotted. Friendly SATCOM active.
Ktoś tu był. O. Oni mi tyle robią z daleka, a ja im nic nie robię. To jest takie... Coś nie halo.
We're in the lead.
What the fuck?
We've lost the lead. Friendly SATCOM active.
Albo idźmy ten, dobra, dlaczego nie? To jest bardzo fajna... Kto tu zawołał psa?
SATCOM ready.
Nie da rady.
Enemy SATCOM spotted. SATCOM uplink enabled.
Fuck. Nie miałem co zrobić. Aha!
We're in the lead.
Tak samo bardzo mi się tutaj podoba e, animacja wspinania się na różne przeszkody. To jest fajne. Ale to, że tak strzelają, to nie. Ten snajper, ten snajper jest niewyobrażalny.
Enemy SATCOM spotted.
Ja tu nerwówki dostanę przez tą grę.
We've lost the lead.
Dziwna sprawa z tym, nie wiem co to właśnie jest. Takie... To jest mina po prostu, to jest po prostu mina zwykła. Będę chciał sobie to zakupić później za te punkty. Cześć. Zabij jedną, jeden raz bronią zapasową. Okej, postaram się to zrobić. No to wpadłem. Nikt mi nie przyjdzie na pomoc. Boże, to nie jest B F, to nie jest B F, to nie jest B F. Boże, już po mnie. Mówiłem. Dobra, zagramy sobie tym. Come on. Ten typek przez całą mapę chodzi na kucki? Ta broń też jest smiocio. No nie, to była chyba pierwsza broń, jaką grałem, ta. O! No, chciałbyś. Where? Aha. Tak dziwna jest sprawa, że wszyscy tak dobrze wiedzą, jaka broń jest na, na jak duży zasięg, a ja niestety nie. Wiem, że tam pisze, czy dobry zasięg, czy niedobry, ale mimo to oni jakoś strzelają broniami krótkimi na taki daleki zasięg bez problemu.
Enemy SATCOM spotted. SATCOM ready.
Cześć.
Friendly SATCOM active.
Mhm. O, ty.
We're losing this fight. Ammo crate ready.
Aha, mają psa. Trzeba będzie uważać, bo zazwyczaj mam takie szczęście, że w psy wpadam. O, żeż ty cholero jasna. Nie, no ja nie potrzebuję naprawdę teraz snajperki.
SATCOM uplink enabled.
Wow. Ah, ha, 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 ha. So close. Zabij kogoś leżąc, nie ma sprawy. Postaramy się to wymawić. Czołgać się! Od razu na glebę.
Care package waiting mark.
Okej, zrobione. Okej, padłem. Ale ważne, że zrobiłem zadanie. Dzięki właśnie za zrobieniu zadań można odblokować różne ciekawe rzeczy.
Enemy SATCOM. SATCOM uplink enabled.
Hmm, ile tu mają min? Znaczy, czy tam czegoś. I powiedz mi, że to ty mnie zabiłeś. V K S-em. Na hita. V K S-em na hita. Dobra. Będę musiał to przetestować. Shit, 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 na dół, na dół, na dół, na dół. Mnie tu nie było.
Your ammo crate expired. Good job.
Dobra. <clears throat> Worst team ever. Raz jesteś z nami, raz jesteś z nimi. Chłopie, narzekasz ciągle na drużynę, weź się decyduj. czternaście trzynaście, how? Kto? czternaście trzynaście. czternaście trzynaście. Kto? cztery trzynaście. A nie czternaście trzynaście. A może źle przeczytałem? Dobra. Okej, tak więc to był Call of Duty Ghosts z multiplayera przy komentarzu Niebianina. Ohoho. Dobra, tak więc dzięki za oglądanie. Yy, pyk. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie z jakiejś gierki i trzymajcie się. Na razie. Cześć.